Chciałbym odkręcić głowicę, ale popatrzcie. Tak jest dokręcona głowica. Prawdopodobnie gwint wyszedł, bo to się obraca w kółko. Także no nieciekawa sytuacja. Jak zdejmę, to będę widział, co się dzieje z tym blokiem. Ale to już wygląda no nieciekawie, jak ja to tak mogę spokojnie przekręcić. Idą lekko, które ciężko. To leciutko. O, jest jakoś. Tutaj to jest w ogóle inna śruba. Nieźle. Też jest inna. Też jest inna. Tu pewnie trzeba panewkę wyjąć. Tu jest przykręcone. Tu jest przykręcone. Te dwa to dramat. Raz, dwa. Ten to już w ogóle luźny. Ten przykręcony. Dobra. Z tyłu jest inna śruba.
No i co? I śruby inne są po prostu większe. Czyli już ktoś to robił. Wyciągnąłem szpilkę razem z gwintem. Zobaczymy, co tam się pod spodem dzieje, jak podniosę głowicę. Ale sytuacja raczej... Widać, które cylindry zalewało. No te, które nie zalewało płynu, są pokryte sadzą. A te, które zalewały, mają takie plamkę. No i to by się zgadzało, bo mamy trzy gwinty. Raz, dwa, trzy. Czyli te zewnętrzne trzymały, te wewnętrzne nie trzymały. Plus z tamtej strony raz, dwa, trzy, cztery, które już były przegwintowane. No sytuacja zgoła nieciekawa.
Dzisiaj zajmę się naprawą gwintu w bloku silnika Toyoty 1A ZFSE. Mam urwane gwinty. Raz, dwa, trzy, cztery urwane gwinty.
Dwa dobre gwinty na rogach i cztery gwinty, które ktoś przerobił na większy rozmiar. To niestety ciągnie ze sobą konsekwencje, ponieważ szpilka przez głowicę, znaczy śruba przez głowicę tak no nie do końca przechodzi tak jak powinna. Dlatego też te gwinty, <clears throat> które ktoś przerobił na dwunastkę M12, oryginalna śruba M11 na 1,5, przerobię też pod oryginalną szpilkę. W tym celu porozwiercam otwory i nagwintuję gwintownikiem M12 razy pół, M14 razy 1,5, a następnie dotoczę tulejkę mosiężną i wstawię tulejkę naprawczą w otwory. Te otwory są niestety dość głębokie. Otwór ma 110, natomiast śruba ma 103 mm długości, wystającej poza głowicą, z czego 3 mm to jest podkładka, czyli na 103 muszę mieć zrobiony gwint. Tu oczywiście jeszcze dojdzie uszczelka, ale muszę mieć troszeczkę zapasu. 72 mm ma gwint na śrubie. Natomiast gwintownik mam długi na 70, czyli zrobię 70 mm gwintu. Problemów jest kilka. Po pierwsze, długość tego otworu. Śruba oczywiście powinna mi wystarczyć, znaczy wiertło powinno mi sięgnąć, bo wiertło mam na pewno dłuższe. Wiertło mam ponad 130, także wiertło będzie ok. To jest 12,5, czyli pod gwint M14 razy 1,5. <coughs> Natomiast ten gwintownik jest krótki, on mi w otwór nie wejdzie. Do niego muszę zrobić przedłużkę. Ten kwadrat jest dość duży, przedłużkę mam, ale jest troszeczkę średnicą większa niż otwór, który wywiercę, także to będę musiał przerobić. Kwadrat oczywiście jest tutaj mniejszy w przedłużce niż w gwintowniku, czyli ten kwadrat będę musiał zeszlifować, dopasować do tego i tu troszeczkę przetoczyć, tak żeby mi to wchodziło w otwór. Otwór tu do gwintu zrobię 13, natomiast pod gwint będzie zrobiony 12,5. No a później do to stosować tulejkę. No to do dzieła. Mam zabezpieczony blok, tak żeby mi nic nie wpadło. Tu będę miał otwory Otwory 12. Także spokojnie tą 12,5 mogę przejechać na głębokość. Teraz mam 103,72 gwintu, czyli można powiedzieć, że 30 mm muszę wjechać troszeczkę większym wiertłem, tak żeby gwintownik nie łapał od początku, żeby ta śruba w miejscu, w którym nie ma gwintu, no to żeby w bloku też tego gwintu nie było, bo on mi tam jest niepotrzebny, a będzie mi tylko przeszkadzał w gwintowaniu, więc na 35 mm wjadę wiertłem 14 w dwóch turach, czyli najpierw wjadę sobie 13, później wjadę sobie 14 na 35 mm. Żeby nie wjechać za głęboko, zrobiłem sobie znak na wiertle, no i będę to odwiercał.
Otwory mam rozwiercone, gwinty porobione, teraz tylko czekam na tulejki, <clears throat> a w zasadzie na gwintownik i narzynkę, tak żebym mógł zrobić te tulejki. No i wkręcę tulejki na kleju, zobaczę, czy da się wkręcić głowicę, czy mi czasem gdzieś otwór nie uciekł. I wyślę głowicę do planowania, do zrobienia, jak wszystko będzie w porządku i trzeba będzie składać. Będę robił tulejkę naprawczą do gwintu w bloku. Z mosiądzu mam już zamocowane. Długość tej tulejki będzie no tyle, ile pozwoli mi wiertło czy gwintownik, czyli długość będę miał 59. No zakładałem, że będzie 60, no ale to nie jest jakaś tam tragedia. Zacznę od nawiercenia otworu.
Mam gotową tulejkę. Nacięta jest tutaj po wierzchu i za to nacięcie będę wkręcał. <clears throat> Wkręcał oczywiście będę na kleju.
Na 42 mm powinno wejść. Czyli jeszcze troszeczkę. Oczywiście wkręcam do oporu, ale kontroluję, żeby to minimum 42 było wkręcone. No mam 41,5. Myślę, że to spokojnie wystarczy. Oczywiście nie wszystkie otwory mam na tą samą głębokość, ale bardzo blisko. No i pozostało mi raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8 tulejek, bo jedną już kręciłem wcześniej. Jest porcja tulejek gwintowanych, za chwilę to będę wkręcał. 3 już mam w bloku. Tutaj mam 6, to 9, jeszcze jedną muszę zrobić. Gwinty wszystkie mam zrobione. Zrobiłem też tulejki ustalające głowicę. Przyłożyłem głowicę. Wszystkie śruby bez problemu się wkręcają, czyli otwory poszły prosto i osiowo, tak jak mają być. <clears throat> Więc oddaję głowicę do planowania, do zrobienia głowicy i będę ten silnik skręcał.